Siemanko widzowie, wracam po długiej przerwie na YouTube'a i będę prowadził serię, no może nie będę jej prowadził, ale jest teraz odcinek z Minecraft Dungeons. Gramy sobie właśnie na chapterze, powiedzmy, Płomienna Kuźnia. Właśnie tutaj pokonuję moby. O, no trudno. Trudno jest. Może zagramy w następnym odcinku w Minecraft Legends, tak. Nie mylicie się, to co mówię. Będziemy grali w Minecraft Legends. Nigdy jeszcze nie grałem, tylko w Minecraft Dungeons. Zginąć na tak prostym poziomie to nie wypada. Trzeba się ratować. Ja jeszcze nie nagrywałem odcinku z Minecraft Dungeons nigdy. Więc no, pewnie inni youtuberzy nagrywali, więc oglądaliście Creeperowe Lasy i tak dalej. A teraz u mnie wbija Płomienna Kuźnia. Pewnie i tak było to na YouTubie, ale u mnie też tak. Minecraft Dungeons nie jest jakoś bardzo popularny teraz, ale nagrywam, tak. Minecraft Legends wyszedł. Nie do końca wiem kiedy, ale na pewno w tym roku. Okej, mamy szybkość. Pana tu nie chcemy, pana też. Teraz idziemy po szkielety. O! Uzbrojone zombiaki nie widziałem nigdy. Ciekawe. Co robi ta mapa? Bo nigdy z niej nie korzystałem. Pewnie mogę się teleportować gdzieś podczas gry. Leczymy się, dobra. Zajmuję się tym, tym. No i tym. <laughs> Idziemy dalej. Okej. Uuu, tego pana jeszcze bardziej nie chcemy. Siekierkowy. Dobra. Aż w rękawie odpalam. <laughs> I jeszcze jeden nas. Oszkurczę. Też nie wypada zginąć. Ja mam na razie cel wejść do kuźni. Jeszcze nie jestem w kuźni nawet. Tylko na jakichś górach pewnie. Tu jest kuźnia. Jak dobrze kojarzę. Bo tak było w <coughs> CC.
Idziemy teraz tu. Okej. Jeszcze mamy tutaj. Ich tu chyba nie było. Albo się respią. Ich tu było. Już kurczę. To nie wypada zginąć. O co tu chodzi? Za dużo mobów tutaj. Dobrze, że są te jabłka. Bo gdyby nie to, to bym już dawno zdedał. Nie wiem dokładnie, co można zrobić z tymi szmaragdami, ale na pewno gdzieś je powymieniać. Więc sobie obczaimy to później. Dobra, wchodzimy. Witam Państwa w kuźni. O, szmaragdu nie. Jakoś dużo ich tu nie ma, ale ważne, że są. W ogóle tutaj jest zalecana moc 10, a w moim ekwipunku, jak widać, nie jest ona duża. No. Moja moc to jest 6. Walka wręcz akurat to jest pierwsze. A tutaj obrażenia jak... No o, tu macie moc. O, to jest moc. A jak to wymienię, to moja moc opada. A jak dam to? No nic to nie zmienia. To są te same rzadkości, tylko inne miecze po prostu. O! Zamrożenie, co to jest? Ulepszenie. Prędkość mobów. Spowalnia moby. Okej. Za drogo, niestety. Dobra, widzowie, czyli mamy zaklęcia teraz. Nigdy nie korzystałem z czegoś takiego, ale powiem. No, szacunek za taki dobry, kurde, Minecraft Dungeons. Dawno nie grałem, więc zapomniałem.
Okej. No. Może nie podskakujcie tak do mnie, co? <laughs> Za dużo tych demonów. O kurczę. No już tam widzę, co to będzie. No tutaj z tym państwem może na razie nie będę sobie tu kuczał. O, szmaragdy. Co to jest? Czekajcie widzowie, ja sobie znajdę ten przycisk. Możecie mi napisać w komentarzach, co to tutaj jest ten przycisk taki, kurde, taka miska w sensie kwadratowa. To z tą strzałką tam na dole na pasku. Chyba, o, tutaj macie kursorem, wam pokazuję. Jak chcecie, możecie mi napisać w komentarzach. Ja z chęcią przyjmę taki komentarz i dam serduszko. I po prostu w podziękowaniach za pomoc. Kurde, widzowie. Tu się za dużo dzieje. Okej, mamy lawę. Wstąpiliśmy jeszcze bardziej do kuźni. Zamrożenie razy 5. Pięknie. Jeszcze może się nie będę leczył, bo HP mi się tutaj samo odradza. Ale muszę być, prawda, tutaj dozbrojony w tym odcinku. Idziemy dalej. O. Okej. I chleb gdzieś wypadł, tylko że mi znikł. A na chlebie mam przecież regener... Siłka, siłka. Dawajcie mi to. <gasps> O kurczę. Proszę państwa, mnie tu chyba nie będzie zaraz. <laughs> Golem szczelę mi tu. Uciekam stąd. Dawajcie mi ten chleb. Co to jest? Dobra, chodź tu. Chodź tu. Kozaczysz tu chodź. A, tak. No może teraz zbyt zakozaczyłem. Ten golem mnie chyba nie będzie moim problemem.
Co to jest? Przepraszam. Już lepiej. No nie wiem. Dziwne. Mówię tak dziwne. Nie wiem, wolę mnie nawaliła. Dobra, dawajcie mi dziękuję. Okej. Dobra, i teraz ostro uciekamy, bo pokonam tego bossa, widzowie. Lecimy, lecimy. Nie. To jest niemożliwe. Właśnie pokonaliśmy najsilniejszego, właściwie ja pokonałem najsilniejszego bossa. No może nie najsilniejszego, ale aktualnie dla mnie najsilniejszego, bo ja no, takiej mocy dużej nie mam, jeśli chodzi o PvP i zbrojkę. Kurczę, się zaczyna to, co się miało zacząć w tej... O kurczę. Co ja mam z tym zrobić? No nie gadaj. TNT. <laughs> Szkoda, że tu nie było villagerów, to by powiedzieli TNT. Dobra. I gdzie dalej? Dalej idziemy tutaj, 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 tutaj. No, no. Już jestem daleko. Nie mogę teraz stracić tego postępu, bo żyć mi nie zostało jakoś dużo. 9 żyć jak kot nie mam. Niestety. Ale jest skrzyneczka. Siłka. Szmaragdy. Dawajcie mi to. Dobra.
Okej. Widzowie, TNT leci. No w sumie nic ono nie dało. Są lagi na moim komputerze, przepraszam, no zdarza się każdemu. Akurat z moim komputerem to jest to normalka. Ale może kiedyś. Dobra. Postanowiłem wrócić na YouTube'a. Teraz wam tak poopowiadam. Postanowiłem wrócić na YouTube'a po prostu, bo <clears throat> długo, długo mnie nie było na YouTubie. <clears throat> I chcę teraz wrzucać dla was <clears throat> odcinki. Jakoś dużo ich codziennie nie będzie, nie robię daily. Ale właśnie obstawiam, że zdechnę. Okej, to zaraz wam opowiem, jak to się stało, że wrócił. Dobra, widzowie, muszę tutaj się teraz przykampić. No i w tym czasie, kiedy mi się tutaj leczenie ładuje, powiem wam, jak to było. Chciałem nagrać odcinek poradnikowy, jak mieć więcej FPS-ów w Fortnite. Jeśli chcecie, to będę mógł go wrzucić, ale nie dzisiaj. Jakby Fortnite mi się skraszuje tam w tym odcinku, więc no. Ustawienia tam będą. Chciałem pokazać wam bonus z platformą taką na Expa, ale to chyba zrobię to po prostu podzielę na części. Będziecie musieli oglądać sobie dwie części. Pierwszą część i część drugą. Chciałem to skleić, ale nie mam tego oprogramowania do montowania filmów. A więc no. Lecę tutaj już 15 minut z tym. O, jestem daleko. Glitch na expa. Mówiłem, że nagrywałem odcinek kozacki.
Wbijacie sobie do takiej platformy. Tam jest taki box. I w tym boksie macie takie trzy platformy. Stajecie na nie i tam dwie się wyłączają co jakiś czas, je trzeba włączać i exp wam się nabija. Ja na tym nabiłem dużo poziomów i ukończyłem karnet bojowy. Tak, widzowie, bojowy karnet. Nigdy nie miałem, ale w następnym sezonie też będę miał. Więc może będzie seria z Fortnite. Odcinki teraz nie są nagrywane już przez OBS-a. Teraz są już nagrywane inaczej. Nie zdziwicie się, jak nie będzie intro i tak dalej. Chcecie mieć większą wydajność na odcinkach, no to niestety. Muszę pozostać przy oprogramowaniu, czyli przez Xboxa. Właściwie gram teraz na od Xboxa Game Pass, czyli Minecraft Dungeons. Kurde. Będzie trzeba użyć zaraz TNT. Ja ciągle to TNT mam na głowie. TNT każdy na to mówi, ale ja tak nie lubię. Dla chęci TNT. Dobra widzowie, gdzie teraz idziemy? Kościół. Nie odpalaj się. Zaopatrzenie. Dawajcie mnie to. O kurde. Pięknie. Bardzo pięknie. Ile tych celów? Powiecie mi widzowie, ile? 8 celów? Kurczę, jak ja mam to? Już to fizycznie niemożliwe jest. Chyba zaraz będę dzielił te odcinki na części. <laughs> To będzie chyba najdłuższy odcinek w historii całego mego kanału. Golem z czerwieni, to ja cię widzę już. Lepiej stąd może będę uciekał, co? Dobrze, że zachowałem tą złą przy. Lagi są ostre. Emocje też. Dobra, wybuchaj. Gościu. O kurde. Świnka, no. Halinka mnie tutaj Świnka Halinka. Creep. Dziękuję bardzo. Kocham creepery. Tak, to był tylko żart, widzowie. Nie myślcie, że kocham creepery. Bo creepery to są tak naprawdę ogórki. Ale ja go mrożę. Ten miecz jest the best mieczem ever. Dawajcie mi więcej, więcej emeraldów. Więcej tego. Dobra. Zhaluszczyk. Wielki błąd. Wiesz co, widzowie? Ja sobie teraz przejdę tutaj. Pierwszy. O kurde. Uciekam. Co się dzieje? Uff. Słyszałem, jak jakiś tutaj dodał właśnie zły ostatni od właśnie tego wybuchu. Tej spowoduje przeciążenie rdzeni. Bo to było, to czy tam rodzenie, bo to tak wygląda jak o. Dobra, widzowie, chyba tutaj, nie no, w sumie nagrywam dalej. Chciałem zrobić to na kurde. Widzowie. O kurczę. To mogło się źle skończyć. Mam ostatnią szansę. Więc muszę uważać. Widzowie, tak właśnie kończy się mieszanie, prawda, chemia. Tak właśnie kończy się mieszanie <laughs> śmietany z masłem. Wymyśliłem coś teraz takiego. Wybuchnij sobie, tak. Przepraszam.
Za ten katar, za ten zakłócenia. Ale niestety zatkany nos. Tak, no nie jakoś mocno, ale jest. Okej, jak ja mam tam przejść? O, to jest pytanie. Taki klimacik teraz się zrobił taki cichy. Tak naprawdę ta kuźnia to już tu nic nie ma. To jest pustka. Czyli ja tak naprawdę ją już kończę. Ja już ją wykańczam. Do rogu musiałem się schować. Nie było innego wyjścia. Idziemy na kolejny cel. Co to w ogóle jest? Ta mapa tutaj. Czekajcie, widzowie. Okej. Musiałem coś zrobić. Teraz to zakłócenie, widać nawet mojego skina, ta mapa. Nie wiem, po co jest tu. No w ogóle, po co ona tu jest? <gasps> Witam serdecznie, proszę Państwa. Wróciłem do życia. Okej. Co jest? Gdzie mam iść? O kurde. Mamy uciec z kuźni. Ale co to będzie, jakiś wybuch? Bo ja miałem spowodować wybuch. O kurde. Ludzie. Sobie ze mnie jaja robicie. Ja mam uciec z kuźni przecież. Co? Dobra, rzucam moją tajną broń. I no sobie. O! To się źle skończy. Właśnie o tym mówię. Tak się właśnie to kończy, jak robię jakieś zadanie i później muszę uciekać z kuźni. A tak naprawdę pojawiają mi się kurde moby. Nie. To się nie dzieje naprawdę.
Nie ukończyliśmy kuźni. Niestety. No, smutek jest. Będę prowadził serię do 5 odcinków, dopóki nie ukończymy kuźni. Może odblokujemy dalsze poziomy, ale tutaj niestety będzie musiał się zakończyć nasz odcinek, bo nie przeszliśmy. Pięknie. A teraz obczajmy sobie, o co chodzi z tymi emeraldami. Okej. Ładnie. Łuk sprzedaję. <laughs> Tylko powiem tak. Obóz tutaj jest fajny. Można poznajdywać dużo skrzyneczek. Zdobądź. Teraz sobie przeszukujemy ten obóz może. <clears throat> Tak dla takiego odsmucenia, że no, tak mało przyszliśmy z tą kuźni. Ważne przynajmniej, że doszliśmy i przez dwa bossy przeszliśmy przez dużo. Nie było to łatwe, nie było to proste, a bardziej trudne. Niektóre inne poziomy mogą być jeszcze trudniejsze. I tak to jest. Czasem się przegrywa, czasem się wygrywa i nic na to nie poradzę. Mógłbym wygrać, a przegrałem. Może następnym razem uda mi się lepiej i przy tym no już uciekaniu z kuźni pozostanie mi jeszcze, nie wiem, jedno życie, dwa życia. No dwa, może nie, no na pewno choć raz zdedam. Ważne tyle, widzowie. Tutaj już chyba się kończy nasza przygoda Minecraft Dungeons. Więc widzimy się w następnym odcinku z Minecraft Legends albo Dungeons, bo nie będę robił tak, że teraz będę prowadził tę serię i dopiero później Minecraft Legends, tylko no, będę robił albo Minecraft Legends, albo Minecraft Dungeons na zmianę. Może tak być. No. Odcinki pewnie będą wrzucane co jakieś 2 dni.
Więc tak, widzowie, tutaj kończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się wam spodobało, możecie walnąć taką fajną, kurde, łapeczkę. O, chwilkę. A nie, to mapa jest. Jak wam się spodobało, to możecie walnąć taką fajną łapkę tam na dole, jak oglądacie na komputerze, a jak oglądacie na telefonie, bo większość moich widzów pewnie ogląda to na telefonie, to po prostu łapkę w górę dajecie i tyle. Każdy wie, gdzie się daje łapki. A jak chcecie być na bieżąco z moimi odcinkami, to subik z dzwonkiem. A jak nie chcecie być na bieżąco, no to może być tylko subik. Jeśli lubicie mój kanał, oczywiście, ja nie zmuszam. No. To cześć widzowie.